Drodzy Państwo, chcę Was serdecznie powitać na moim kanale Coraz Bliższy Wschód. Ci z Was, którzy obserwują mnie na Twitterze, wiedzą, iż nosiłam się od pewnego czasu z myślą otwarcia właśnie kanału na YouTubie, ponieważ sam projekt ma już swoją odsłonę, można powiedzieć, to jest ta odsłona pisana i na razie jest to Twitter. Będzie jeszcze co innego, ale pozostańmy na razie przy Twitterze. Teraz próbujemy, zobaczymy, jak to się Państwu spodoba, właśnie podcastów. Dlaczego, w ogóle skąd pomysł na Coraz Bliższy Wschód? Pomysł wziął się stąd, że wróciłam bardzo niedawno, dosłownie no, przed chwilą, kilka miesięcy temu, z Palestyny, z długiego pobytu, ponad czteroletniego, podczas którego pracowałam w polskiej placówce dyplomatycznej w biurze przedstawiciela R P w Ramallah. No, przedstawiciela R P w Palestynie powinnam powiedzieć, samo biuro mieści się w Ramallah. W czasie tego pobytu przyszło mi zajmować się sprawami politycznymi, yy, koordynować projekty humanitarne, rozwojowe na zachodnim brzegu, ale także w strefie Gazy, którą zresztą przyszło mi niejednokrotnie odwiedzić. I mogę Państwu powiedzieć, że taka ostatnia wizyta, yy, mam nadzieję, że nie ostatnia w życiu, ale ostatnia yy, właśnie w czasie tego pobytu miała miejsce yy, tuż przed atakiem Hamasu, tuż przed siódmego października dwudziestego trzeciego roku. I w ogóle tak, w czasie tego pobytu przyszło mi no, poznać wielu y, takich, można powiedzieć, ważnych ludzi, i polityków, i decydentów, ekspertów, analityków, i tak zwanych zwykłych ludzi, którzy bardzo często y, właśnie tym swoim spojrzeniem na różne zagadnienia y, no, dawali bardzo ciekawą perspektywę, tak? Więc tutaj też bym tego nie pomijała. No tak myślę, że mając y, takie podglebie, taką wiedzę i kompetencje i takie doświadczenia, y, mogłabym y, się dzielić tutaj swoimi obserwacjami, tak, dotyczącymi sytuacji bieżącej, jeśli chodzi o Palestynę. A w Palestynie się dużo dzieje i raczej się będzie dużo działo przez najbliższy czas. Można powiedzieć, y, że za sprawą właśnie tego siódmego października sprawa palestyńska znów powróciła na szczyty agendy światowej. To jeżeli chodzi o politykę. Bardzo chętnie dzieliłabym się takimi obserwacjami dotyczącymi wydarzeń politycznych. Natomiast y, myślę, że nie mniej ciekawa byłaby też sytuacja no, codzienna, tamtejsza codzienność, którą znam już nie tylko z tych moich ostatnich, tych kilku lat pobytu właśnie w tej polskiej placówce dyplomatycznej, ale z wielu lat wcześniejszych, bo ja do Palestyny jeżdżę od dawna. Już zaraz będzie pewno tutaj y, można powiedzieć, że to są dziesiątki lat, no jeszcze nie, to jest od dwa tysiące trzynastego roku. Y, I zaczynałam tym, ten swoje pobyty, że tak powiem, y, jako wolontariuszka y, tamtejszej takiej jednej organizacji, no, lokalnej, kobiecej kooperatywy pod nazwą Women in Hebron. I wtedy rzeczywiście z dziewczynami pracowałam, mieszkałam tam pod Hebronem z jedną z palestyńskich rodzin. Dziewczyny się parały no, rzemiosłem palestyńskim, tak, tradycyjnym haftem. I tutaj też chodziło o koordynację projektów, jakby takie wsparcie marketingowe ich działalności. Więc to tak, to jeżeli chodzi o Palestynę, taka zajawka ogólna. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o sytuację, no, o taką codzienność, bo tutaj to by dużo można mówić, ale chciałabym dać Państwu taki, no, taki właśnie też, też taką zajawkę tego, czego możecie się tu spodziewać, jakich, jakich historii. I chciałabym bardzo krótko opowiedzieć o jednej miejscowości, która no, też jak w soczewce skupia, skupia pewne zagadnienia związane z osadnictwem izraelskim w Palestynie, czy właśnie zaraz, zaraz powiem, dlaczego to jest tak trudno zdefiniować gdzie, ale z tym osadnictwem, jakby następstwem tego osadnictwa są także problemy w ogóle z no, poruszaniem się po zachodnim brzegu. I też właśnie, czy po zachodnim brzegu. No właśnie, dobrze, dobrze, to już po prostu e, powiem o tej wiosce e, Numan. Wioska Numan, mm, gdzie ona jest położona? Właśnie tutaj, tu się zaczyna już problem. Dlatego, że y, można by się spytać, czy na zachodnim brzegu, czy w Jerozolimie, tak? Wiemy, że Jerozolima od zachodniego brzegu jest oddzielona granicami. Jerozolima jest okupowana przez władze izraelskie, natomiast zachodni brzeg w, w pewnej części też to tam są podział na strefy, ale w określonych strefach należy do y, władz palestyńskich. I teraz jeżeli chodzi o wioskę Numan, ona no, była normalną wioską kiedyś tam, tak? Po porozumieniach z Oslo jakoś tak, że tak powiem, no trochę niepostrzeżenie została włączona do metropolii jerozolimskiej, czyli do tej dużej Jerozolimy, do granic tego dużego miasta. I to niby jakby wydaje się, że no nic, no została włączona do miasta i tyle. Natomiast wiąże się, ma to, ma to duże konsekwencje dla mieszkańców tej niewielkiej wioski, naprawdę niedużej, z tego względu, że tam mieszka no, około czterdziestu osób, w realiach palestyńskich jest to, znaczy czterdzieści rodzin, a w realiach palestyńskich jest to około stu pięćdziesięciu osób.
I proszę sobie wyobrazić, że to włączenie wioski do metropolii jerozolimskiej sprawiło, iż oni żyją jakby no, w zawieszeniu. Dlatego, że ziemie włączone zostały do Jerozolimy, natomiast oni sami nie. Im samym nie przysługuje wstęp do miasta, nie mają palestyńskiego, znaczy nie mają jerozolimskiego I D, takiego, no powiedzmy jakby paszportu, tak upoważniającego do, po prostu do wjazdu do Izraela, czy w ogóle do Izraela, czy do Jerozolimy właśnie, tej najbliżej tam położonej. Natomiast mogą poruszać się po tej swojej wiosce, czyli w tym takim zamkniętym bardzo terenie, tam gdzie nie ma nawet sklepu, nie ma szkoły i tak dalej, i tak dalej. No są po prostu ich domy i jakieś pola. Mogą się tak, mogą wyjść, że tak powiem, wydostać się na zachodni brzeg. Do Jerozolimy, która jest kilka kroków, nie. To znaczy oni widzą Jerozolimę, można powiedzieć, ze swoich okien, widzą miasto, mogliby tam przejść na piechotę. I ja się tak zastanawiałam, jak tam byłam, bo, bo odwiedziłam y, tych ludzi. No ale jak to jest? Dlaczego wy tam jednak no po prostu nie chodzicie, tak? Bo oczywiście, no ja widzę, że tutaj jest ogrodzenie, ale ono nie jest na całej długości wioski i przecież to jest kilka kroków. A tutaj taki właśnie tam jeden mieszkaniec, taki no wcale niezadowolony z tego komentarza, wskazał tylko na wieżyczkę taką obserwacyjną, można powiedzieć, że też wieżyczkę strzelniczą. No i to już jest jasne, dlaczego oni sobie nie wydeptują ścieżek, tak, do Jerozolimy. Natomiast do samej wioski prowadzi checkpoint. I on, znaczy osoby tam mieszkające, wyjeżdżając z wioski, wjeżdżając do wioski, muszą go przekroczyć. I teraz tak, na tym checkpoincie jakby wracając, powiedzmy pojechali na zachodni brzeg po zakupy, wracając do Numan, no muszą się poddać przeszukaniom, muszą pokazać właśnie swoje no, takie dokumenty poświadczające, że mieszkają tu i tu, pod takim i takim numerem domu. No i jak mówię, po, poddać się przeszukaniom i jeżeli na przykład, no nie wiem, powiedzmy, że kupili jakiś prezent dla dziecka, to też to się już wiąże tak z dodatkowymi pytaniami, a skąd to, a po co, a na co, bo wiadomo, zakupy były robione na zachodnim brzegu i to wszystko może być tu niebezpieczne. Tak więc proszę sobie wyobrazić tego rodzaju funkcjonowanie. Przecież dzieci muszą chodzić do szkoły, też na zachodnim brzegu, no właśnie są robione zakupy tam. No nie wiem, jak trzeba jechać do lekarza czy do jakiegokolwiek urzędu, to też to się wszystko wiąże z tymi, no można powiedzieć, procedurami albo szykanami. Zależy jak to na to patrzeć, prawda? No i muszę powiedzieć, że właśnie podczas tego mojego pobytu jakby byłam urzeczona, jak ta wioska jest położona, bo to jest naprawdę przepiękne miejsce, przepiękny widok jest stamtąd, ale jest to, no, można powiedzieć, więzienie, tak? Rzeczywiście no, bytowanie tam jest bardzo trudne. I będąc u jednej rodziny, to pamiętam, jak oni zaczęli całą tę rozmowę od tego, zaczęli od przeprosin.
Przepraszają, przepraszają, że palenisko, o, inaczej, przepraszają, że przed ich domem znajduje się palenisko, tak? I, i, i tutaj, no, jak zaczęli się tłumaczyć dlaczego. I mówią, że przed każdym, przed każdym, przed każdą chałupą jest takie ognisko i ci ludzie po prostu palą tak śmieci. A dlaczego muszą w ten sposób palić śmieci? No, sprawa wygląda tak, że do wioski, niby, że ona jest, znaczy niby, dla, mimo to, że ona jest w granicach Jerozolimy, służby miejskie tam nie przyjeżdżają, bo nie będą obsługiwać Palestyńczyków, tak? Służby palestyńskie, służby oczyszczania, że tak powiem, nie są wpuszczane. W ogóle jakiekolwiek służby palestyńskie tam nie są wpuszczane. Więc ludzie są zdani na, sami na siebie, jeżeli chodzi o takie najprostsze rzeczy, o których my na przykład zupełnie w ogóle nie myślimy. Wodę, do, wodę mają jeszcze dostarczaną, bo ta wioska, mówię, ona y, przed porozumieniami z Oslo, przed latami tam dziewięćdziesiątym, przed dziewięćdziesiątym piątym rokiem, ona była połączona z zachodnim brzegiem, więc ta woda jakoś była tam dostarczana wodociągami i to zostało, to nie zostało zniszczone. Natomiast jeżeli chodzi o takie usługi, żeby, które wymagają po prostu ruchu osobowego, możemy tak to nazwać, no to tego nie ma. Żeby było zabawniej, nie ma, nie ma tych usług. Natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku mieszkańcy tej wioski zostali powiadomieni, iż muszą płacić, no można powiedzieć, podatek katastralny, tak? Już związany z tym, że są właśnie w granicy miasta Jerozolimy. Wtedy się zbuntowali i pytają, no z jakiej racji my mamy płacić, skoro przecież usługi, które no, dostarcza miasto, są dla nas niedostępne. Odpowiedź przyszła po kilku latach, chyba po pięciu latach jakoś. I ta odpowiedź wyglądała tak, że opłaty zostały naliczone te wszystkie lata wstecz i już przyszedł nakaz, że albo płacicie, albo wypad. To proszę sobie wyobrazić, jakie to są kwoty, bo ten podatek jest tam wysoki i jakby to przeliczyć na nasze pieniądze, to będzie tak mniej więcej od domu, od rodziny takiej dużej, między trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy złotych. I oni to zapłacili. Ale też jakby cały czas starają się, nadal, nie mogę nawet powiedzieć, że starali się, bo cały czas starają się i to już współpracują z kancelarią prawną o ure-, uregulowanie statusu swojej miejscowości i chcą to zrobić poprzez ustanowienie planu przestrzennego, zabudowy, tak, przestrzennej. Taki plan też za grube pieniądze opracowali ze urzędem tam, no jakimś izraelskim takim urzędem przestrzennym, tak, który takie plany opracowuje. Zrobili ten plan, zapłacili za niego, mówię, grube pieniądze. Przedstawiają władzom metropolii jerozolimskiej No z taką prośbą, prawda, o uwzględnienie tego, bo właśnie zaraz powiem, dlaczego ten plan jest potrzebny, bo tutaj też chodzi o budowę i rozbudowę domów, tak? Ale już tutaj, żeby ta wioska miała, jakby ujęta została tak legalnie w granicach miasta, właśnie też pod względem zabudowy. Mm-mm. On dowiedzieli się, że nie, że to jest niemożliwe, bo uwaga, są to tereny zielone. Czyli oni mieszkają na terenach zielonych, które nie mogą być, nie mogą być zabudowywane. Natomiast tuż obok tej wioski rozbudowuje się ogromne osiedle Har Homa, to jest osiedle izraelskie czy żydowskie, jakby kto chciał, no, budowa którego wymagała wycięcia po prostu ogromnego lasu. Tak to wygląda. No więc tak, ten plan został nieprzyjęty i oni cały czas się odwołują i próbują tę sprawę usankcjonować jakoś, uregulować, natomiast szanse mają marne. Ale jeszcze może taka ciekawostka, jak oni się w ogóle dowiedzieli, że, że są w granicach Jerozolimy, bo przecież nikt im tego nie powiedział. Mieszkają tam ludzie z dziada pradziada, jak się naprawdę, jak z dumą mówią od ponad dwustu lat, tak, z pokolenia na pokolenie. Więc naprawdę z dumą podkreślały, że są tu wcześniej niż państwo Izrael. No i pewnego dnia się po prostu jedni tam z sąsiadów tej rodziny, którą odwiedzałam, nie wiem, czy oni chcieli rozbudować dom, czy budować nowy. W każdym razie dostali, gdy tylko rozpoczęli prace budowlane, dostali nakaz zaprzestania. I okazało się, że nie wystąpili o zezwolenie. No to oni się pytają, ale jakie zezwolenie, skoro my to jesteśmy właścicielami tej ziemi, no mówię, od czasów osmańskich i o co tutaj chodzi, kogo my się mamy pytać? I wtedy to wszystko się jakby ułożyło, dlaczego i kogo się mają pytać i, i oczywiście jak się spytali, to zezwolenia nie dostali. Jeszcze już na sam koniec tej historii chcę pokazać jeszcze jeden aspekt codzienności palestyńskiej, bo będąc tam, tak, w czasie tej wizyty u tej jednej z rodzin, pamiętam jak, no właśnie ta, no oni są bardzo gościnni, tak, więc częstowali nas kawą, sokami, ciastkami i te słodycze roznosiła taka kilkunastoletnia dziewczynka o imieniu Żiwara. I dziadek, który też, dziadek tej Żiwary, który był w czasie tego naszego spotkania, opowiada nam, jak to często Żiwara podchodzi do niego z płaczem i się pyta, czy na pewno zostaną wypędzeni, czy ich dom zostanie wyburzony. No i też zapewnia, że ona chciałaby być prawnikiem w przyszłości i że obroni wioskę, obroni te wszystkie domy, obroni te wszystkie rodziny i tak dalej, i tak dalej. A dziadek co odpowiada na, taki, na taką rozpacz dziewczynki? Mówi: nie, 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 nie przejmuj się, my nie, nie obawiaj niczego, my nie, zosta- nie zostaniemy wypędzeni. Ty jesteś Żiwara, masz nazwisko po no, wielkim bojowniku i wojowniku Che Guevarze, czy masz imię, tak, po Che Guevarze i jakby te tradycje my utrzymujemy. Więc tutaj, no, kolejny aspekt, tak, jak i z czym Palestyńczycy wiążą swoją walkę narodowo-wyzwoleńczą, mówiąc już tak najogólniej. I rzeczywiście jest to często po prostu no, z tradycjami komunistycznymi. I taki bohater jak Che Guevara jest naprawdę tam wśród wielu ludzi, właśnie tu można powiedzieć wśród zwykłych ludzi, no po prostu właśnie on jest tam czczony jako bohater, podobnie na przykład jak Mandela, a na murze, na murze oddzielającym Betlejem od Jerozolimy można spojrzeć na, na wizerunek jeszcze jednego bohatera, już naprawdę w cudzysłowie, czyli George'a Floyda. Też jest tam ogromny mural. No więc tak, tutaj wiadomo, fałszywe mity, i na których się przyszłości nie zbuduje, ale jest to jeden z aspektów pokazujący i jak te, ta historia jest skomplikowana i w sumie jak jest ona tragiczna, tak? No ale dobrze, tyle o Palestynie. To bym chciała Państwu w tych następnych odcinkach przedstawiać i właśnie takie komentarze dotyczące bieżącej sytuacji politycznej, ale też historię z codzienności. Natomiast coraz bliższy Wschód to nie będzie tylko Palestyna. Z tego względu, że interesuje mnie jeszcze jeden temat i to też już jest od dłuższego czasu, ponieważ od chwili, kiedy zaczęła się ta duża presja migracyjna na polską granicę z Białorusią, na naszą wschodnią granicę, to rozpoczęłam obserwację czatów czy rozmów, żeby powiedzieć bardziej po polsku, przemytników z migrantami, czyli z ich klientami, czy doszłymi klientami, czy niedoszłymi klientami. Wybieram ro- rozmowy po arabsku, no z tego względu, że właśnie mówię, mam tę perspektywę bliskowschodnią i tutaj y, chciałabym, żeby to były jak najbardziej takie bezpośrednie obserwacje. I teraz myślę, że najfajniej byłoby, gdybym y, Państwu przeczytała taki kawałek po prostu z takiej rozmowy migranckiej, bo y, to też jakby tam, tam taką zajawkę, tak, o czym będę mówić. No bo co tu opowiadać, tak, mogę jakby co tutaj rozwijać teraz, jakieś tak teoretyzować, w sytuacji, gdy można pokazać, jak wyglądają takie rozmowy. I teraz mamy tak. Czat prowadzi Abu Harbi, czyli to jest jeden z takich no, znaczniejszych przemytników, który, który działał na naszej granicy, ale nie tylko naszej. To, to po prostu obsługuje wiele szlaków. I to jest czat sprzed kilku lat, tak? Więc tutaj ta, ta sytuacja teraz się trochę zmieniła, natomiast no, to jest zapis historii. Abu Harbi mówi, otwieram czat. I teraz dlaczego on otwiera czat, jakby o co tutaj chodzi? To była taka grupa prowadzona przez niego, zrzeszająca chyba kilkaset osób, no ale grupa, w której on tak dawał informacje, on albo jacyś jego pomagierzy. Natomiast jak otwierał czat, to już dopuszczał do interakcji, w której brały udział także, no po prostu brali udział ci subskrybenci, że tak powiem, grupy. Mogli zadawać pytania i jak najbardziej z tej możliwości bardzo często korzystali. Więc Abu Harbi otworzył czat I jest pytanie. Abu Harbi, czy jest gwarantowany wjazd na Białoruś przy wizie studenckiej? To tutaj już mamy, tak, jakby no, takie potwierdzenie, do czego te wizy studenckie służyły i do czego one służą tak naprawdę. Abu Harbi odpowiada, nie ma wiz studenckich, czyli wówczas ich y, były niedostępne. I ktoś się znowu dopytuje, ale co, nie ma wiz dla Syryjczyków do Rosji? A ten odpowiada, przemytnik, są, ale tylko turystyczne, a wy potrzebujecie gwarantowanego wjazdu. Czyli jak widać na turystycznej wizie, na dwoje babko wróżyła. Można było wjechać, można było nie wjechać. Abu Harbi, a jaki jest koszt wyprawy z Białorusi do Niemiec? I ten odpowiada, cztery i pół. Ktoś się dopytuje, dolarów? I tutaj Abu Harbi pozwala sobie na żarcik i nie, japońskich jenów. Abu Harbi, a są jakieś nowe grupy, które weszły? I ten mówi, zaczynamy pojutrze, inshallah. Abu Harbi, praktycznie rzecz biorąc, ile musimy iść po polskiej stronie do punktu zbiórki? Punkt zbiórki to jest y, punkt, w którym no, czekają już na migrantów, y, na klientów przemytników, taksówki, kurierzy, jak to nazwać, tak to nazwać, ale to są po prostu już podwózki, tak, do konkretnych miejsc, z konkretnych miejsc do konkretnych miejsc. I teraz tak, no ile do takiego y, punktu zbiórki się idzie po polskiej stronie? Musisz być w Polsce trzy cztery kilometry od ogrodzenia. Tak, to było kiedyś, ja myślę, że teraz to może być inaczej, bo tu już chyba jest ta strefa buforowa. Mm. A przed ogrodzeniem ile trzeba iść? trzydzieści pięć kilometrów. To było po stronie białoruskiej, więc już całkiem długi odcinek. No to tak, to tyle. Nie będę, nie będę czytać więcej, chociaż tutaj mam, to mam naprawdę z kilku lat historie spisane i przetłumaczone najpierw z arabskiego na polski. Ale to tak myślę tytułem odtrutki na taką narrację mainstreamu, no i chciałoby się powiedzieć, że stręczoną nam przez Unię Europejską nowomowę, ale my, to nie jest tak nam do końca stręczone, bo my sami bierzemy tak dość aktywny udział we współtworzeniu tych nowych terminów i tak naprawdę u nas na przykład termin migracja nieregularna przyjmuje się. W ogóle takie jakby staranie się, tak jak to tam się nazywa, żeby nie kryminalizować migracji. U nas też jest taki, jakby taki trend w narracji dotyczącej migracji, więc może my postaramy się tutaj wykuwać inne pojęcia. I ja na początek by proponowała migrację legalizowaną, też możemy sobie o tym opowiedzieć później. Paradoks sumienia, jeszcze jeden szlak, który też nowa nazwa tutaj i ode mnie, i od no, szanownych znajomych z Twittera, Pętla Bałtycka. No też damy radę z tą nową mową, myślę. Ale tak, już podsumowując, coraz bliższy wschód, bo mamy dwa tematy, Palestynę i migrację, prawda? Tę migrację legalizowaną. I czy, i czy coś te, można powiedzieć, czy coś te zagadnienia łączy. Moim zdaniem jak najbardziej i to w różnych aspektach. Przede wszystkim podróże z Bliskiego Wschodu do Unii Europejskiej czy do Europy bardzo niedługo mogą być także podróżami z Palestyny.
Zobaczymy, jak sytuacja w Palestynie będzie się rozwijać, ale mogą być, tak? Natomiast to, co już się dzieje, to jest to, że palestyńskie I D jest, no, ma bardzo duże powodzenie na ym, czarnym rynku, tak? Arabowie doskonale wiedzą, że na takim palestyńskim dokumencie, jak wjadą do Europy i się przedstawią jako Palestyńczycy, a są na przykład Syryjczykami czy Irakijczykami, wcale nie zostaną tak przez nas łatwo odróżnieni, a do Palestyny, jak wiadomo, deportować jest trudno. To jest jedna rzecz. W ogóle, w ogóle takim generalnie rzecz ujmując, takim tutaj mianownikiem wspólnym, takim spoiwem dla tych zagadnień jest po prostu ten wzmiankowany Coraz Bliższy Wschód. Bo, no cóż, w takich czasach żyjemy, że można powiedzieć, paradoksalnie, jesteśmy coraz bliżej siebie, będąc coraz dalej, tak, dzięki, dzięki internetowi i mediom społecznościowym. Dystans się niby zmniejsza, ale też, jak zauważają niektórzy socjologowie, także się zwiększa, tak? Nazywają media społecznościowe antyspołecznościowe i tu mają dużo racji. Natomiast no, jest coś takiego, no jest takie zjawisko, że jednak y, jesteśmy jakby coraz bardziej w takiej globalnej wiosce, prawda? Czyli ten wschód, który zwykliśmy określać mianem bliskiego, staje się nam coraz bliższy, czy chcemy tego, czy nie. Między innymi poprzez te masowe migracje właśnie i poprzez dostęp informacji i dezinformacji, tak? Więc to wszystko, no świat się kurczy. I teraz pytanie, jak my sobie z tym poradzimy? W ogóle jak na to spojrzeć? Bo jeżeli spojrzymy na to, na, na tę sytuację jako na szansę, to można spytać, jak my z tego skorzystamy. Jeżeli jak na zagrożenie, to jak sobie z tym poradzimy? No ale my w ogóle na to nie patrzymy, moim zdaniem, tak naprawdę. Żyjemy we wzmożeniu i w takim no, przekazie bazowany, bazującym na emocjach. Stąd yy, myślę, że możemy sobie, jest, taka, jest takie ryzyko, że możemy sobie ani nie poradzić, yy, ani możemy z tego nie skorzystać. Yy, stąd chciałabym, żeby ten nasz coraz bliższy wschód yy, przyczynił się do, chociaż do refleksji nad diagnozą, yy, nad diagnozą no, takiego stop-klatka sytuacji, w której teraz się znajdujemy. Może, może z Państwa yy, udziałem, może nam się to uda po prostu. I teraz już tak na, na, zupełnie na koniec, w takim trybie last but not least, chciałabym Was zaprosić do interakcji internetowych. W końcu coraz bliższy wschód, my też możemy próbować tutaj korzystać z tego, z tych dobrodziejstw technologii i internetu. Więc chodzi mi rzeczywiście tak o interakcję, o uwagi, o sugestie, o, no oczywiście o subskrypcję. Jak to nie będzie się kłócić z Waszym sumieniem, to także o lajki.
No i też, ponieważ ja rozumiem, że to jest dopiero początek, ale mam nadzieję, że on jest na tyle obiecujący, że przynajmniej część z Państwa zdecyduje się wspierać ten projekt i jak najbardziej można to robić poprzez kupowanie wirtualnych kaw. Na razie to tyle, ale do zobaczenia wkrótce. Inshallah. Jak Bóg da. Do zobaczenia.